Pewnie, że na kanał. Dzień dobry bardzo. Dzisiaj z nami jest ten oto ślimak wyścigowy, ale on jest szybki. Ej, ja w ogóle myślałem, że ślimaki są dużo wolniejsze. Czekajcie. O. O. No dawaj ślimak. Pa, jaki on jest speed racer.
Ale on jest ładny.
No, bardzo ładny ślimaczek. Będzie idealny film na kanał, kiedy nie wiemy co wrzucić.
Jaki peje, ale ja mam ładne zbliżenie, mordo.
Ty! Pokaż. Ty, jakie fajne. Ale on jest fajny. Fajny ślimak. <laughs> Emilia, nie zabij się. Czekaj, on teraz wejdzie na ściankę, patrz, on czekaj.
Jeszcze coś będziemy nagrywać, czy tylko to?
Na razie tylko to, później się wymyśli, może ten wysoki sąd, tylko jak nam będzie świadek w sprawie spierdzielać, to znaczy, że jest zamieszany w sprawę. Czekaj, no. No nie, wejdź, właź po ścianę, właź po, właź po ścianie, patrz, on zaraz wejdzie po ścianie.
Skacz! Paweł Jumper. Level pierwszy, Paweł Jumper.
Du, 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 pa, pa jak on wejdzie po ścianie, kurde.
Że nie widziałam, tak było, nie zmyślam. Wierzę.
Oba, pa.
Wierzę.
O nie, bo tutaj chyba jest murwisko, to ewentualnie będę wybijać murwki. Wejdzie? Nie, chyba poszedł wpierdzielać dziwne zielone coś. Ty! Czekaj, pokaż go z tej strony, pokaż go tu od góry, patrz, patrz, patrz.
Og.
Patrz tu, patrz, on se idzie po ścianie po prostu, jaki kurde bydlak.
Masny. Masny.
O, będzie idealny film na kanał. Jaramy się ślimakiem.
Ale, ale na niego ładnie...
Co ty robisz, panie?
Nie wiem, zbliżenie.
Ja tu jestem dystrybutorem wody. Znaczy... No.
Dobra, stój se usiądę, bo mnie boli wszystko.
Kurczę.
Ja na tą biedronkę
Przygotnie,
Ale fajny ślimak.
chyba usiądę.
nie przygniotnie pieronki.
Ty
No.
Masz specjalnie taką dziurę, czy się zrobiła?
właśnie, tu jest ten. y, Biedro...
Pokaż biedrońkę.
Bier...
Ona mi się tak zrobiła.
To jest Biedrońka.
To jest, stój, to jest biedrońka.
Ona mi się tak zrobiła. Miałam taką najpierw.
To jest oskarżony.
Ja też tak mam przeważnie średnią, że one potem, potem się tak
Pan jest oskarżycielem, pan.
To jest
rozmywają.
To jest świadek,
biedrońka.
Rozrywiają.
świadek w sprawie. No. Ja?
Masz skończoną matę, mordo?
I don't know. Dobra, już ma prysznic.
Masz skończoną matę?
Mordo!
Oczywiście, że nie. Został mi jeden przykład.
To idź go zrób i przyjdź.
Ej, to...
Zacieka.
Nie, bo wrócę o 20 i to się już nie będzie opłacać w ogóle wychodzić.
Ej, mordo. To wyślesz te zadania, nie?
Które?
Z maty wszystkie.
Myślałem, że to ty mi wyślesz zadanie z maty.
A to przecież masz zadanie z maty, nie?
E, nie do końca.
Jeden przykład mu
Nie, panie, ty nie masz go zrobionego. Myślałem, że to ty mi wyślesz.
Ja nie mam nic zrobionego.
Tak, spierdziela na kładzie się popisać chciał Żyd jeden.
Wszyscy się tu chcą podpisywać. Podpisywać? Tu, w tej wsi, no, dokładnie.
No, taka wieś.
Nie jestem z tej wsi, mordo.
Ja jestem w tej wsi. Kury mi tu chodzą.
O, o proszę, reakcja.
Jak nazwiemy tego ślimaka, żeby był fajny tytuł?
Speed Racer.
Klusk.
Klusk.
Speed Racer. Pan.
Ślimak Speed Racer, myśli Klusk.
To się klusk nazywa.
Ślimak Speed Racer myślnik Klusk. To jest dobre imię.
Tak.
Level pierwszy, Paweł.
Zrobimy mu boat. Dawaj.
Level pierwszy, Paweł Jumper.
Wsiadaj na rafta.
Level dziesiąty, Klusk.
Wsiadaj na rafta. Wsiadaj na rafta.
Oko mnie swędzi ludzie.
No proszę. Mięć mnie swędzi codziennie po dwie godziny.
Masz alergię?
Tak.
No.
Ej, siwy, to wyślesz te...
Proszę państwa, raft.
Wyślesz te wszystkie zadania z maty.
Ale panie, jak ja nie mam. Ale które z czego?
Nie wiem, z czegokolwiek. Byle jakie.
No i teraz y, ślimak by raft.
Z czegokolwiek byle jak.
Będą, mamy długie wakacje. W sumie.
Ale wyobraźcie sobie, że to będzie się ciągnąć do czerwca.
Takie ala.
Nie?
Nie, do mnie spoko.
I kwarantanna się będzie kończyć.
Do mnie spoko, jak ja będę mógł codziennie do siwego przyjeżdżać, to do mnie spoko, ja tak mogę do końca życia.
Nie, kwarantanna się, wyobraź sobie, że kwarantanna się będzie kończyć, nie wiem, tak y, 25 czerwca. Nie? I potem przez wakacje nic, a następna fala koronawirusa ma być podobno w y, jesień.
Stój, dotknę go, ciekawe czy się schowa.
Czyli znowu w szkole. W szkole to musisz wczułki dotknąć, a nie go napastować.
No, no i zobaczymy jak to będzie.
A, to jest dramat.
Ale on jest ładny, to co, kończę, nie?
Nie no, kończ panie. To żegnamy się.
To polecasz subskrybować, lajkować?
Ja się wszystkim przejmuję.
Nie, polecamy kanał od Faeorza. Faeorz się nazywa.
Aha.
No i tyle.
Og, dzięki.
No i tyle, cześć.
Podpisane.